Cześć, witam się z Wami. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Dogrywam głos do nagranego filmiku. Nie bardzo mi to pasuje, bo ciężko mi nadążyć na tym, co widzę i nie bardzo wiem, co mówić. Wiecie, wolę tak jakoś, no, na bieżąco gadać, na bieżąco nagrywać. Dzisiaj u mnie jest 23 marca, jest niedziela, a filmik nagrywałam wczoraj w sobotę. Na pokładzie u nas jest grypa, choruje mój mąż, nasz średni syn, nasza najmłodsza córka. Zdaje się, że nasz najstarszy już to przechorował i chyba najłagodniej przeszedł. Ja się na razie trzymam. <laughs> Tutaj Lala Barbie w negliżu, <laughs> zasłonię ją. Ja się na razie trzymam, mam nadzieję, że mnie już nie weźmie. Generalnie już tak jak widzę po moich najbliższych, to no wychodzą z tej grypy, ale są mocno osłabieni, powiem Wam, tak się pochorowali chyba pierwszy raz i z tego względu też nagrywam z tej strony, bo wiecie, jestem niewyspana, zestresowana, nie mam ochoty się pokazywać. Wiadomo, cały czas człowiek, a tutaj witamina C, <laughs> jakoś się bronię, nie wiem, leczy, nie leczy, chroni, nie chroni, chcę w to wierzyć, więc piję. Ja gotowałam wczoraj rosół. Rosół gotuję zwykle na kurczaku i tak tym razem samo. Wrzuciłam też trochę kapusty pekińskiej, o ziemniaczki z kotlecikiem. A tutaj zaraz będę piła zdrowie wasze oraz zdrowie nasze, właśnie witaminą C. Coś zaczęłam mówić, ale uciekło mi. <laughs> Muszę wrócić do tego, co powiedziałam <laughs> i nagrać. Po prostu dogram za chwilę. <clears throat> Kubek jest brudny, bo już piłam w nim jedną kawkę wczoraj. Ta była druga. Nagrywam dzisiaj z tej strony, nie pokazuję się, bo tak jak powiedziałam, jestem niewyspana, zestresowana, człowiek cały czas chodzi, mierzy temperatury, wiadomo, temu podaj to, temu tamto. Ale wiecie co, no dobrze jest, nie jest źle, aby nie było gorzej. O, a tutaj pokazuję robótkę, którą robiłam. Tak wiecie, nic konkretnego nie chciałam. No padło na chustę, bo z chustą jest najłatwiej. Chodziło bardziej o, wiecie co, o robienie na szydełku jako terapię. O tak, robiłam na szydełku, ale traktujmy to jako drutoterapię. Chciałam się po prostu odstresować i wiecie co, nawet fajnie to wyszło, myślę. Nawet z resztek włóczki robiłam, a tutaj się trafiła o włóczka z taką błyszczącą nitką. Kolory, wiecie co, ja myślę, że nie jest źle. Trochę kolory są od czapy, ale przez to, że się powtarzają, myślę, że nie wygląda to źle.
Tutaj jest lampka moi mili. Inna niż była. Taka jest bardziej... A, ciężko mi tak nagrywać, wiecie co? A tutaj jest kawałek robótki, po prostu robiłam sobie, próbowałam sobie różne wzory, jakie tam były w książce. Tak jak mówię, dla zajęcia czymś rąk, dla odstresowania się. Robótka była większa, ale ją sprułam, więcej się nie dało, bo się nitki poplątały, już dalej się spruć nie dało, chciałam odzyskać tę włóczkę. To jest książka, wiecie co, używana, ale kupiona w stanie bardzo dobrym, plus idealnym. Ale kiedy tylko zaczęłam ją trochę używać, to cała się rozsypała. No kwestia klejenia, prawda? No tak wyszło. Ale dalej można coś podejrzeć, dalej można coś zobaczyć. Jakoś będę musiała ją chyba trochę posklejać. Tak, no kupiłam używaną, tak jak mówię, w stanie idealnym, ale no niestety rozsypała się. Ściegi szydełkowe, a pod spodem oczka zwykłe i niezwykłe. Nie wiem, przełykam ślinę, oddycham. Ciekawa jestem, czy to wszystko słychać na tym nagraniu. Zrobiłam taką torebkę. Wiecie co? Nie oceniajmy tej torebki, ale powiem Wam, jedna z niewielu rzeczy zaczęta i skończona. Jest jaka jest, jest ok. <laughs> Taka bardziej robiona dla córki. Taka bardziej robiona dla córki. Tutaj te połączenia nitek tak sterczą i powiem Wam, że podoba mi się to, tylko tu trzeba by było jakoś z głową podejść, więcej dać tych frędzli i to byłoby nawet fajne, to mi się podoba. Tutaj mam taki podręczny, to jest właściwie poszewka od poduszki z popsutym suwakiem i tu sobie tak podręcznie przechowuję no plątaninę włóczek w tej chwili. To są druty drewniane i powiem Wam, nie przepadam za nimi. W pierwszej chwili, kiedy miałam te druty, to bałam się po prostu, że one mi się pokruszą, połamią. Bardzo niepewnie nimi robiłam, delikatnie, bo bałam się po prostu, że się zniszczą, ale nie, są bardzo twarde, nie, w ogóle się nie zniszczyły, jednakże są tępe, takie tępe o tyle, że włóczka się po nich nie przesuwa. Co my tam jeszcze mamy w tym woreczku? Jest jakiś kwadracik, ładny, efektowny uważam, kwadracik. Podstawię go sobie pod kubek zamiast tej żółtej włóczki. Ładnie to wygląda, muszę coś więcej może zrobić. Powiem Wam, nie wiem w jakim czasie mam nagrywać, bo wiem, że to, o tutaj jeszcze, to jest plama po melisie. Postawiłam na tę półeczkę kubek z melisą i melisa tak trochę mi się wylało i tak wyżarła ten lakier, czy co tam jest. Powiem Wam, no nieciekawie, myślałam, że melisa jest prozdrowotna, a tutaj no trochę jestem zaskoczona.
Jest moje ulubione szydełko. Dużo mam takich silikonowych, ale z okrągłą rączką, a to jest płaskie i powiem Wam, fajnie się trzyma. To jest numer 4 i to jest jedyne moje takie. Chciałam więcej, ale wiecie co, jakoś mi się nie trafiło. Tam jeszcze szperam, nic nie wiem, czy coś ciekawego. Tak, jest taka włóczka. Tak sobie pomyślałam, żeby jakąś serwetę z tego zrobić. Cieniutka jest. To jest taki kolor rudy. Inny niż na tym nagraniu, rudawy, ładny. Myślę, że na stole taka serweta czy obrus, wiecie, takim zwykłymi tymi, nie kwadracikami, tylko najprostszym wzorem bym zrobiła tę serwetę. To są druty metalowe, bardzo je lubię. Mam takie numer 3, mam jeszcze numer 4, muszę kupić sobie jakieś grubsze, bo po nich się, wiecie co, włóczka ślizga, super się robi. I jest taka pewność ruchów, bo człowiek się nie boi, że te ostrza tych drutów, nie, że się wykruszą, tak jak te drewniane, to naprawdę cyckałam się z nimi i dalej się cackam, dalej przeżywam. O, a tutaj moja córcia chorowitka, <laughs> muszę ją zasłonić. Tutaj będę klepać kotlety. Właściwie nie będę, bo już je wczoraj sklepałam i nie wiem jak mówić, czy mówić do tego filmiku, to czy to mówić w czasie teraźniejszym, tak jakby się to działo teraz, czy mówić tak jak rzeczywiście, czyli w czasie przeszłym, bo to było wczoraj. Klepię te kotlety i kamera mi się przesuwa, przesuwa, aż w końcu całkiem się skrzywi to ramię i będzie nagrywało blat. Ten filmik dzisiaj jest taki zupełnie inny niż do tej pory. Chciałam się po prostu do Was odezwać. Chciałam, żebyście wiedzieli, co u nas słychać. A nie bardzo, jak to się modnie mówi, mam zasoby na to, żeby stanąć przed kamerą, uśmiechać się i tak dalej. Grypa jest pospolitą chorobą. Dużo ludzi choruje, dużo ludzi się opiekuje swoimi najbliższymi w tej chorobie, także wiecie, tu żadna ze mnie bohaterka i tak dalej. Wiele z Was również chorowało na grypę, czy koło kogoś tam się zajmowało, martwiło się o dzieci, mierzyło temperaturę. Także nic wielkiego, niby tylko grypa, ale tak jak mówię, od paracetamolu do apapu, od apapu do... Dobrze powiedziałam. <laughs> Od ibuprofenu do paracetamolu, od paracetamolu do ibuprofenu i wstajesz w nocy, patrzysz, czy ta gorączka spada i tak dalej. Także wiadomo, że człowiek jest po prostu cały czas na obrotach. Także ten filmik, no musi być dzisiaj trochę inny.
Tutaj mamy pelargonie. Ładnie już tak wzeszły. Powinnam je poprzesadzać, ale no może jutro, może pojutrze. <laughs> Mam nadzieję, że wytrzymają w tych wielodoniczkach. Mają ładne te przebarwione liście. Wsiałam tam z kilku różnych torebek. Nawet nie wiem co. Generalnie miks białe albo czerwone. O, coś takiego. Było też parę, o, jest kosmosy są. Ten jest taki inny, bo ma takie grubsze te listki. Nie wiem, czy będę umiała to pokazać. O, ten ma takie drobniejsze, cieńsze, a tamten miał nieco grubsze. Nie wiem, czy to się w ogóle da przesadzić, bo te łodygi takie długie, czy to, wiecie, czy ja gdzieś po drodze tego nie zniszczę. Ale sobie rosną. Tutaj są pelargonie, a tutaj wysiałam, no też parę kosmosów, ale przede wszystkim chciałam dalie zmienne kołnierzykowe. Dosiewałam tutaj drugi raz, także w każde wolne miejsce dosiałam drugi raz jeszcze dalie, wzeszło ich bardzo mało. Nie wiem, ile tam się naliczę ich, 5 czy 7. Tu chyba będę teraz liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekaj jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. To jest co innego. 4, 5, 6. I tu jest siódma połamana. I z tej połamanej mam 8, 9 jeszcze tak. Czy tam już 10, nie wiem. W każdym razie ta jedna mała i ta teraz tutaj takie dwa rozłożone listki, to moja córka mi połamała jedną dużą taką dalię i wtedy te ułamane wsadziłam jeszcze do ziemi. Tą tutaj na pierwszym planie, o i tą ostatnią tam od okna. I widzę, że one się przyjęły. A tutaj to jest ta złamana i tak mi się wydaje, że to takie zielonkawe, tam takie punkcik zielonkawy to chyba taki jakby puszczała listki. Także z tej jednej sadzonki może będę miała 3. Odsłaniam tutaj okna, żeby wpadało słońce. No i tutaj odsłonię. No właściwie to wczoraj odsłoniłam. Robię zresztą tak codziennie. Odsłaniam to i okno jest zasłonięte zasłonkami i mam wrażenie, że jest im tam, wiecie, to tak fajnie ciepło. <laughs> Może się mylę, ale myślę, że im tam, wiecie, dogrzewa i to słońce poza zasłonki nie wychodzi. Tutaj dalej będę już robić kotlety. Nie wiem, czy na te pogadanki to dobre tło wybrałam, robienie kotletu, bo to <laughs> nie jest zbyt apetyczne. No, wbijam jajka, jest bułka tarta, jajka, będę panierować. Tutaj do takich rozbitych jajek dodaję, co ja dodaję? No dodaję sól, pieprz, o, i wlewam śmietankę. Wiecie co, wlewam, nie wlewam, jak nie mam śmietanki, dodaję mleko, ale generalnie jak mam, to wlewam. Sól, pieprz, śmietanka, proszę Was.
No dawaj, Martuś, bo to wiesz. O, śmietanka. I teraz będę rozkłócać jajka, proszę Was. O. I takie rozkłócone jajka. I potem wiadomo, jajka, bułka, tarta, jajka, bułka, tarta. <laughs> Tutaj mam taki półmisek bez sygnatury, ale jest świetny. No aż się prosi, żeby spaghetti do niego wrzucić albo jakieś inne włoskie danie. Dzisiaj będzie na kotlety. Jest taki fajny, duży, głęboki. Także większa ilość kotlecików będzie tam dobrze się przechowywać. Później sobie to przykryłam. No wiecie, żeby tam nie obeschło, schowałam do lodówki. No ale półmisek jest świetny, to musicie powiedzieć. <laughs> Musicie mi to przyznać. Czas na sos do mizerii. Ja robię taki ze śmietany, z cukru i z soku z cytryny albo octu ryżowego, jak nie mam cytryny świeżej, ale dzisiaj mam. A tutaj taka łyżeczka fantazji z tych serków fantazji. Kiedyś była jakaś promocja czy coś, nie wiem, ale taką łyżeczkę mam. Jest taka malutka, fajna do cukru.
Do miseczki wsypałam cukier, teraz dodam sok z cytryny, dałam tej cytryny ostatecznie za dużo, dużo, dużo za dużo, albo ona była jakaś, nie wiem, mega kwaśna. I powiem Wam, dosładzałam później jeszcze, dosładzałam, potem jeszcze cukrem pudrem dosłodziłam, o i było super, ale rzeczywiście przeholowałam z tą cytryną i było takie mocno kwaśne. Na szczęście wiadomo, <laughs> cukier w domu jest, dosłodziłam i było super. To jest chyba jeden z moich ulubionych obiadów i chyba jeden z w ogóle w naszym domu ulubionych obiadów. Ale powiem Wam szczerze, że ja nie lubię robić kotletów, nie lubię. Bardzo dużo jest z tym roboty. Generalnie jak już się za to zabiorę, to idzie mi to sprawnie. Już mam taki określony czas, ile smażę. 6 minut z jednej strony, 6 minut z drugiej strony i kotlet jest usmażony. Ale to panierowanie, to wszystko, krojenie, ubijanie. Nie lubię tego robić, ale jeść bardzo lubię. <laughs> Moje dzieci, mój mąż też. Cieszę się, że wiecie, że się rzuciłam. No bo rzadko robię kotlety, rzadko. Raczej wiecie coś, aby szybciej, a też pyszne. Jak mięso w sosie, czy pulpety, czy spaghetti, to po prostu się robi szybciej. Nie lubię tego panierowania. No ale to taki obiadek, powiem wam, aż ślinka leci. <laughs> W kąciku koło fotela zmieniła się lampka. Jest to lampka z drugiej ręki. Bardzo, bardzo ją lubię. Lubię ten włącznik sznureczkowy. Jestem z niej zadowolona. Słuchajcie, no taki filmik dzisiaj inny. Mam nadzieję, że dał się obejrzeć. Mam też nadzieję, że w przyszłym tygodniu nagram już coś tak bardziej w moim stylu. Chociaż właściwie to mój styl jest jeszcze nieokreślony. Myślę, że jeszcze wiele pewnie do odkrycia ze mną na YouTubie, czy sposobów nagrywania, czy może tematów. W każdym razie grunt to się nie poddawać. Tak się przywitałam i tak się też żegnam. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia.